Check this.
Czejo, tutaj FGP Friends i przychodzę do Was z informacją. Informacją na temat koronawirusa z Wuhan. Stało się to, czego wszyscy się tutaj obawialiśmy. No i to i tak było nieuniknione, i tak prędzej czy później by to się wydarzyło. No i wydarzyło się to w tym momencie. W dniu dzisiejszym został potwierdzony pierwszy przypadek koronawirusa z Wuhan w Polsce. To było do przewidzenia, że prędzej czy później dotknie i nas. Dlatego chciałbym teraz jednak tak króciutko wypowiedzieć się na ten temat. Mam na myśli, co robić, aby jakoś zabezpieczyć się przed tym i no, żeby zmniejszyć jakoś też szanse na to, żeby zarazić się czymś takim. No to oczywiście po pierwsze oczywiście no nie panikujmy, nie ma co panikować. Wirus jak wirus. Jeżeli mamy dobry układ odpornościowy, to możemy nawet sobie z tym poradzić w sposób praktycznie taki jak przeziębienie, tam podwyższona temperatura będzie. No chyba że mamy słabszy organizm, to wtedy może i nawet być o wiele gorzej, typu zapalenie płuc i nawet może doprowadzić to do śmierci, ale to zwykle u osób starszych i takich, które mają układ odpornościowy bardzo słaby. A jeżeli mamy dobry układ odpornościowy, no to oczywiście poradzimy sobie z takim czymś i powinno się skończyć to wtedy na przeziębieniu, podwyższonej temperaturze ciała, najwyżej może jeszcze jakieś duszności wystąpią. Po drugie też oczywiście dbamy o higienę, myjemy rączki i tak dalej. Po prostu dbajmy o higienę i to też powinno nam w jakiś sposób pomóc. Jak kaszlemy, kichamy, najlepiej też zakrywać usta, albo najlepiej kichnąć lub kasznąć w ramię.
Także po prostu też, jak już się takim czymś zarazimy, to po prostu, żeby nikogo innego również nie zarażać. No i też po trzecie, no trzymajmy się najlepiej jak najdalej od takich osób, które mogą potencjalnie mieć tego koronawirusa. Po prostu, tak jak wiadomo, jak ktoś kicha, kaszle mocno, to po prostu od takiej osoby trzeba odsunąć się, żeby nie narażać się na to, by przeszło to na nas. I no cóż, tak myślę, że takie trzy najważniejsze to są sposoby. Nie panikujmy, dbajmy o higienę, trzymajmy się z daleka od takich osób, które mogą być nosicielami, a może i nas to nie dotknie. Zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijało. Na razie mamy tylko jeden potwierdzony przypadek na 38 milionów Polaków. Ale wiadomo, jak to się rozwija szybko. Tutaj szybko możemy zerknąć na stan na dzisiaj. Wygląda to tak, że na ten moment, 4 marzec, godzina 15:11. 80 tysięcy mamy w Chinach, 5 tysięcy w Korei Południowej, prawie 3 tysiące w Iranie, 2,5 tysiąca we Włoszech. Dalej to już wygląda trochę lepiej, bo w Japonii 300, w Niemczech 244, we Francji 212, w Hiszpanii 193, w Ameryce 128, Singapur 110 i jeszcze tylko Hongkong ma powyżej 100 osób. No ale też musimy przyznać, że dosyć dobrze trzymaliśmy się bez tego koronawirusa. Wytrzymaliśmy 3 miesiące od pojawienia się go. Cały styczeń, cały luty. No dobra, 2 miesiące, przepraszam. No i ten kawałek marca, te pierwsze dni. I jesteśmy jednym z takich najpóźniej w Europie, co tego koronawirusa dostali. Także dosyć dobrze się trzymaliśmy. Ale i tak to było nieuniknione i to musiało po prostu do nas prędzej czy później dojść. Ale już powiedziałem wystarczająco takie trzy główne rzeczy, które powinniśmy w tym czasie robić. No i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Bądźcie zdrowi i życzę wszystkim, żeby nie dostali koronawirusa. Elo.